Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Tak na serio o poranku, witajcie, szczęść Boże. Jestem w pomieszczeniu, które nieprzypadkowo wybrałam na miejsce naszej dzisiejszej porannej modlitwy, z uwagi na to, że nasza dzisiejsza intencja, tak na serio, jest związana z dziećmi, a wieczorna konferencja będzie traktować o sprawach wychowania. Jestem w bawialni naszego żłobka Cherubinek, w którym na co dzień posługuję jako pedagog i wychowawca. To tyle tytułem wstępu. Pomódlmy się teraz wspólnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie, ucisz fale mojego serca, ucisz jego burzę. Uspokój się, moja duszo, by boskie moce mogły działać w Tobie. Uspokój się, moja duszo, by Bóg mógł odpowiedzieć Tobie, by Jego pokój mógł do Ciebie zstąpić. Pozwól nam pamiętać, że Ty, Boże, możesz nam dać prawdziwy pokój. Pozwól nam nie szukać poza Tobą tego, co możemy odnaleźć jedynie w Tobie, Panie. Pokój i wytchnienie, radość i szczęście. One są tylko w Tobie. O Boże, uczyń nas dziećmi łagodności i spadkobiercami pokoju. W tygodniu tak na serio dziś modlimy się za dzieci, za małżeństwa oczekujące narodzin potomstwa oraz starające się o poczęcie. Polecajmy te intencje orędownictwu Maryi. Matko nieustającej pomocy, z Twoją czułością i matczyną miłością błogosław nasze rodziny. Niech sakrament małżeństwa przybliża wciąż małżonków do siebie, tak aby zawsze byli sobie wierni i miłowali się wzajemnie, tak jak Chrystus nas umiłował. Pomóż wszystkim ojcom i matkom miłować i kochać dzieci przez Boga im powierzone. Niech będą zawsze przykładem prawdziwego chrześcijańskiego życia. Pomóż wszystkim dzieciom kochać i szanować swoich rodziców. Nawiedź wszystkich ludzi, aby docenili wartość chrześcijańskiego małżeństwa i życia rodzinnego. Udziel nam poczucia sensu i odpowiedzialności, abyśmy uczynili z naszych domów niebo miłości i pokoju. Maryjo, bądź nam przykładem. Pomóż każdej rodzinie wzrastać każdego dnia w miłości do Boga i do bliźniego, tak aby sprawiedliwość i pokój szerzyły się wszędzie w ludzkiej rodzinie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się teraz modlitwą, tak na serio, modlitwą za powołanych do małżeństwa. Dobry Boże, który jesteś Trójcą miłujących się osób i który z miłości stworzyłeś człowieka, Ty wybierasz spośród ludzi kobiety i mężczyzn, zapraszając ich do zawarcia sakramentu małżeństwa, by byli jedno, jak Ty, Ojcze, jesteś jedno z Synem i Duchem Świętym. Prosimy Cię, obdarz tych, których powołujesz do małżeństwa, łaską odwagi i mocy, abyś poprzez pełne czystości narzeczeństwo przygotował ich do całkowitego oddania się sobie w miłości, jak Chrystus, oblubieniec, oddał się swojej oblubienicy Kościołowi. Tych, którzy idą już drogą małżeństwa ku wiecznej Ojczyźnie, uzdalniaj mocą Ducha Świętego do nieustannego przekraczania siebie, aby sakramentalna łaska, którą ich obdarzyłeś, pozostawała w nich żywa i dawała im moc do życia wypełnionego wzajemną miłością, jaką Chrystus umiłował swój Kościół. Tych, którzy oddalili się od siebie i często żyją wbrew obietnicy złożonej przed Tobą, umocnij łaską Ducha Świętego, której im udzieliłeś w sakramencie małżeństwa, by byli wiernymi Tobie i swoim małżonkom, jak Chrystus jest wierny Kościołowi. Maryjo, Matko Pięknej Miłości, czuwaj nad każdym małżeństwem i jak to uczyniłaś w Kanie Galilejskiej, wstawiaj się za nim u Twojego Syna, który wraz z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś, jak już wcześniej zaznaczyłam, konferencja dotycząca wychowania pod tytułem Jak wychować dzieci do osobistej relacji z Bogiem, a naszym gościem będzie ksiądz Wojciech Żmudziński. Rozpoczęcie tego spotkania o godzinie dwudziestej. Zapraszamy bardzo serdecznie Was na nasz kanał YouTube. Teraz życzę miłego dnia, pełnego pokoju i prostej, ufnej, dziecięcej radości. Z Panem Bogiem.